Mówili: uśmiechnij się, to lepiej wygląda, ale ulica nie zna uśmiechu, tylko walkę i pogardę. Patrzysz na mnie, widzisz wojnę, nie makijaż. Każdy mój wers to blizna, nie blicht i pokaz. Nie mam zgody na ciszę, kiedy słyszę fałsz. Nie mam zgody na grę w pozory kłamstw garść. Wkładam słuchawki, to moja zbroja. Rap to nie opcja, to potrzeba, która mnie chroni jak mowa. Nie mam zgody na bycie cicho. Nie mam zgody na twoje, musisz być miła. Mamy tylko wersy i mikrofon w dłoni, i serce, co wali rytmem, którego nie przegoni nikt. Role mode on to nie jest gra. To nasze życie, nasz styl, nasza prawda. Nie kłaniamy się układom, nie dziś. Nie mamy zgody i nigdy nie będziemy mieć. Na ulicy nie pytają, co czujesz, tylko czy przeżyjesz, więc nauczyłam się mówić ostrzej niż nóż przy szyi. Nie jestem dla każdego i nigdy nie byłam, ale każdy, kto zna ból, w moich wersach się odbija. Gram na swoich zasadach, choć czasem to koszt. Nie mam kontraktu z ciszą, mam umowę z głosem. I nawet gdy zadrży dłoń, wers wybrzmi mocniej, bo w tej surowości jest piękno, którego nie da się podrobić. Nie mam zgody na bycie cicho. Nie mam zgody na twoje, musisz być miła. Mamy tylko wersy i mikrofon w dłoni, serca, co biją rytmem, którego nie przegoni nikt. Role mode on to nie jest gra. To nasze życie, nasz styl, nasza prawda. Nie kłaniamy się układom, nie dziś. Nie mamy zgody i nigdy nie będziemy mieć.